Moi drodzy, witam Was serdecznie w imieniu Pana Jezusa Chrystusa, oczywiście. Kochani, dzisiaj chciałbym powiedzieć o tym, że Bóg nas powołał do łowienia ludzi. Bóg mówi do, do tych, których zbawił, którzy przyjęli łaskę, którzy przyjęli Jego Słowo, którzy doświadczyli przez wiarę serc swoich zbawienia, nowonarodzenia w Chrystusie Jezusie, że co? Ludzi łowić będziesz. Ludzi łowić będziesz. Więc moi drodzy, chciałbym Wam powiedzieć, że na początku o tym możecie troszkę więcej um, przeczytać o, o świadectwie nawrócenia, jak Bóg do mnie przyszedł w nocy w próbie samobójczej i później y, słyszałem taki wewnętrzny głos, aby czytać to Słowo Boże, bo tam znajdę odpowiedzi do swojego życia, aby mi się lepiej powodziło. Więc powiem Wam, że kiedy w końcu to Słowo, to Pismo Święte, tą Biblię dostałem, zacząłem czytać i pierwsze słowa, które tak naprawdę przez Ducha Świętego były, myślę, że namaszczone, to były: ludzi łowić będziesz. I myślę, że to nie jest tylko słowo Boga w Duchu Świętym w imieniu Jezusa do mojego życia, ale to jest na pewno również i do waszego życia, moi drodzy. Tak więc, kochani, ciekawy temat, na pewno tylko poruszę czubek góry lodowej. Więc, moi drodzy, <clears throat> przeczytam na wstępie taki fajny tekścik, króciutki, który mnie się spodobał, więc wam po prostu przeczytam. Większość ludzkości to mieszkańcy dna. Dna wszelkiego rodzaju. Dna grzechów, nieszczęść, samotności czy beznadziei. Trudno tam szukać szczęścia i radości. Sam, moi drodzy, w takim stanie byłem. Tak jak wspomniałem, więcej jest w świadectwie nawrócenia. Więc myślę, że grzesznik żyje w takim stanie, bez względu na to, czy jest bogaty, czy biedny, czy wykształcony, czy niewykształcony, czy jest kobietą, czy mężczyzną, czy jest dzieckiem, czy jest dorosłym. Każdy grzesznik żyje w swoim, w swojej beznadziei. Każdy grzesznik żyje tak naprawdę w dolinie zagłady, w takim dnie, gdzie jest tylko muł i niebezpieczeństwo. Na dnie są morskie głębinowe potwory. Więc, moi drodzy, Biblia również mówi na przykład yy, o hydrze, o takim potworze, jednym, drugim, tak? Więc, moi drodzy, yy, tam gdzie jest grzech, tam diabeł robi co może, żeby zarżnąć ludzi, żeby nie dopuścić do tego, aby się nawrócili, aby żyli w Chrystusie, aby byli zbawieni i żyli w nowości życia. Więc <clears throat> te demony, te potwory To jest e, to królestwo mocy ciemności, które jest obecne tutaj na ziemi, moi drodzy. Jego celem jest kraść, zarzynać i wytracać. Więc, kochani, my musimy się radować, kiedy słyszymy dobrą nowinę, kiedy słyszymy o zbawieniu od tego stanu, od tego stanu nędzy, rozpaczy, beznadziei, tego siedzenia w mule na dnie oceanu, no to chyba wypadałoby naprawdę uwierzyć w zbawienie, w Zbawiciela, w Chrystusa Jezusa, w żywe Słowo Boże, które podnosi, wyzwala, ratuje, uwalnia, przemienia, przekształca człowieka i wyciąga z tego bagna śmierci. Na dnie są morskie głębinowe potwory. Na dnie jest też często dużo mułu, z którego trudno się samemu wygrzebać, dlatego mieszkańcy dna zazwyczaj tkwią tam w beznadziei wyjścia. No właśnie, no właśnie, moi drodzy. I właśnie dlatego bardzo potrzebni są w świecie rybacy, kochani, którzy opuszczą bezpieczne miasta, porty i plaże, którzy zmierzą się z falami i wiatrem po to, by zarzucać sieci w głębiny i wydobywać to, co żyje w ciemnościach i w mule. Siedzenie w słońcu na brzegu i mówienie, że na dnie jest ciemno i beznadziejnie i że nie powinno się tam żyć, nic nie pomoże. Trzeba wypłynąć i narazić się na trudy połowu. Więc, moi drodzy, Bożym pragnieniem jest to, abyśmy wyszli ze strefy komfortu, abyśmy wyszli z tej strefy, w której czujemy się bezpieczni, abyśmy przestali tylko gadać, tylko czytać książki, słuchać kazania, chodzić do jakichś tam kościołów takich, owakich i grzać ławę, a właściwie krzesła, do których nam dupska już dawno przyrosły. Um, więc, moi drodzy, yy, chcecie to sprawdzić? Chcecie sprawdzić, czy, czy, wa, czy wasze tyłki już korzenie zapuściły w tych krzesłach, w których siedzicie od lat być może? Zmieńcie miejsce, zmieńcie miejsce, a zobaczycie, <laughs> jak już jesteście uwarunkowani przez to miejsce, które dwa razy w tygodniu albo raz w tygodniu e, zajmujecie. Zobaczycie, jak wasze postrzeganie, uczucia, emocje, wasze myśli są związane z tym krzesłem, z tym miejscem, w którym na co dzień siedzicie w tak zwanym, wiecie, kościółku. Myślę, że to może być ciekawe doświadczenie, tak? I tu może się okazać, że wielu już jest dawno skostniałych w postawach swoich. Ale co najważniejsze, te głębiny i dna to nie tylko dalekie pogańskie kraje czy skupiska grzesznych i bezbożnych ludzi żyjących z dala od Boga.
Takich oczywiście również trzeba łowić i bardzo potrzeba rybaków, którzy wyruszą na dalekie i niebezpieczne połowy. Ale najważniejsze łowiska są zazwyczaj tuż obok nas, w rodzinie, wśród znajomych, w miejscu naszego życia. Będąc blisko, nie myślimy zupełnie o tym, do czego Jezus powołał każdego z nas. A powołał nas do tego, żebyśmy byli rybakami ludzi. Tak więc, moi drodzy, każdy z nas przeznaczony jest do tego, aby w sobie właściwy sposób, wedle udzielonej łaski i mocy, a wedle poznania Boga, wyrażać to życie Boga i być rybakiem względem tych ludzi, wśród których żyjemy, prawda? Bądź do których idziemy, albo których Bóg stawia na naszej drodze. Kochani, tak więc łowienie studio mi się sypie, więc a, muszę tu poprawić, moi drodzy. Taki mały, krótki tekst, a powiem wam, pokazuję, jak to jest tak naprawdę. Rybacy są ludźmi, którzy opuszczają swoje domy, swoje rodziny, um, po prostu takie bezpieczne miejsce na lądzie po to, aby wypłynąć w morze, czyli wychodzą ze strefy komfortu, idą w miejsce, w którym grozi im niebezpieczeństwo, po to, aby złowić ryby, prawda? Więc przekładając to na tą przypowieść Jezusa, czyli Bóg pragnie, abyśmy wyszli z tej strefy bezpieczeństwa, komfortu, własnego takiego, nie wiem, konformizmu i wyszli do ludzi, tam gdzie jest niebezpiecznie, bardzo często, moi drodzy, bo nie wiemy, co będzie, tak? Nie wiemy, jakich ludzi spotkamy, nie wiemy, w jakie środowisko wejdziemy, nie wiemy, kogo Bóg postawi na naszej drodze. Ja osobiście miałem przynajmniej dwa przypadki, jak osoby, z którymi rozmawiałem, chciały mi siekierę wbić w głowę. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Co prawda fizycznie tej siekiery nie użyły, natomiast to były naprawdę bardzo mocne i bardzo realne groźby od tych ludzi, z którymi rozmawiałem, do których kierowałem w imieniu Jezusa Chrystusa Słowo Boże. Więc różnie to jest. Różnie to jest, kochani. Chciałbym powiedzieć, <clears throat> słowo łowić to jest z greki zogreo i to, nie, to słowo nie tylko występuje w znaczeniu takim rybackim, natomiast w Łukasza pięć dziesięć to słowo ma takie znaczenie branie do niewoli zamiast zabijania. Czyli celem nie jest złowienie człowieka, jego zarżnięcie, zabicia, co czyni diabeł, antychryst. Natomiast Bożym pragnieniem jest, abyśmy zarzucali sieć, którym jest Słowo Boże, zwiastowane Słowo Boże w Duchu Świętym w imieniu Jezusa Chrystusa, i to Bóg przez nas łowi do swojej niewoli ku życiu, ku zbawieniu daną osobę, daną duszę.
aby ona żyła, prawda? Inne znaczenie tego słowa łowić, przywracanie kogoś do życia. No właśnie, Jezus jest zbawieniem, Jezus jest Zbawicielem, Jezus jest lekarzem, Jezus jest słowem, które darzy życiem. Um, więc moi drodzy, zbawienie to jest uratowanie z doliny zagłady, zagłady, to jest wybawienie człowieka z doliny śmierci. Inne znaczenie to jest bezpieczna przystań w łodzi. Więc moi drodzy, te słowa jakby mówią, że celem naszego życia jest to, oczywiście w Chrystusie Jezusie, abyśmy zarzucali sieci, abyśmy głosili Słowo Boże, po to, aby zagarniać ryby, które są przeznaczone do życia w Chrystusie Jezusie. Selekcję dokonuje Bóg, nie my, moi drodzy. Te, te sieci, które, którym jest Słowo Boże, jakby zagarniają ryby wszelkiego rodzaju, zarówno syny, synów e, e, dobrych, jak i synów złego. Natomiast e, tym, który oddziela, selekcjonuje, to jest Bóg, moi drodzy. W Jana dziesięć dziesięć Jezus mówił, że owce będą miały życie i będą miały to życie w obfitości. I tu jest użyte greckie słowo zoe, które oznacza Boży rodzaj życia. Życie, którym jest sam Pan w człowieku, który go przyjął. Więc moi drodzy, e, robiłem film na temat zoe, życie Bożego rodzaju, więc proszę posłuchajcie, tam więcej informacji będziecie mieli. Na pewno jest to życie z nieba, jest to życie w Bogu, jest to życie Boga w i przez człowieka. Jest to życie, które wyraża życie Chrystusa Jezusa, naturę Chrystusa Jezusa, um, wolę Bożą. W Jana piętnaście cztery, um, może przeczytam, może nie, może, może nie, bo to za dużo by było. W Ewangelii Jana piętnaście, piętnasty rozdział, tam jest o krzewie winnym i latoroślach. Więc moi drodzy, kiedy już na nas zostało Słowo Boże jako sieć zarzucona, to my uwierzyliśmy, doświadczyliśmy nowonarodzenia w Chrystusie Jezusie. I teraz naszym zadaniem jest trwać w Nim, aby żyć Jego życiem i aby to życie w nas i przez nas się wyrażało. Tu na ziemi, moi drodzy, czyli życie z nieba Bóg pragnie w Chrystusie urealniać, urzeczywistniać już tu, tu i teraz. Więc y, dzięki temu możemy wydawać owoc, trwały owoc na chwałę Ojca. Y, moi drodzy, Mateusza trzynaście czterdzieści siedem jest y, taki wersecik, y, jeden z wielu o Królestwie Bożym. Y, on mówi tak: dalej podobne jest Królestwo Niebios do sieci, do sieci rybacy łowią ryby poprzez zarzucenie sieci, moi drodzy. Więc dalej podobne jest Królestwo Niebios do sieci zapuszczonej w morze i zagarniającej ryby wszelkiego rodzaju.
Więc moi drodzy, to nie jest błaha sprawa, że mamy łowić ryby, że mamy zarzucać sieci. Bez sieci, bez zarzucenia sieci nie można złowić ryby, moi drodzy. Więc, yy, kochani, chciałbym yy, przeczytać, moi drodzy, <clears throat> Ewangelię, Ewangelię Mateusza, yy, przepraszam, Ewangelię Łukasza, piąty rozdział yy, i dwa słowa w tym temacie. Pewnego razu, gdy on stał nad jeziorem Genezaret, a tłum tłoczył się dokoła niego, by słuchać Słowa Bożego, ujrzał dwie łodzie stojące u brzegu jeziora, ale rybacy, wyszedłszy z nich, płukali sieci. A wyszedłszy do jednej z tych łodzi, należącej do Szymona, prosił go, Jezus prosił go, aby nieco odjechał od brzegu i usiadłszy, nauczał rzeszę z łodzi. A gdy przestał mówić, rzekł do Szymona: wyjedź na głębie i zarzućcie sieci swoje na połów. A odpowiadając, Szymon rzekł: Mistrzu, całą noc ciężko pracując, nic nie złowiliśmy, ale na słowo Twoje zarzucę sieci. A gdy to uczynili, zagarnęli wielkie mnóstwo ryb, tak iż się sieci rwały. Skinęli więc na towarzyszy w drugiej łodzi, aby im przyszli z pomocą, i przybyli i napełnili obie łodzie, tak iż się zanurzały. Widząc to, Szymon Piotr przypadł do kolan Jezusa, mówiąc: odejdź ode mnie, Panie, bom jest człowiek grzeszny. Albowiem zdumienie ogarnęło jego i wszystkich, którzy z nim byli, z powodu połowu ryb, które zagarnęli. Także Jakuba i Jana, synów Zebedeusza, którzy byli towarzyszami Szymona. Wtedy Jezus rzekł do Szymona: nie bój się, od tej pory ludzi łowić będziesz. A wyciągnąwszy łodzie na ląd, opuścili wszystko i poszli za nim, czyli zostali uczniami Jezusa Chrystusa. Więc moi drodzy, Jezus nie nauczał w czterech ścianach, Jezus chodził, Jezus się poruszał um, i wiele razy w przypowieściach mówił um, do ludzi, prawda? No i kochani, gdy stał nad jeziorem, tłum toczył się dookoła niego, by słuchać Słowa Bożego. Zobaczcie, Jezus tam się nie zajmował plotami, nie zajmował się komórkami, nie zajmował się internetami, nie zajmował się książkami, nie zajmował się jakimiś kazaniami.
Nie zajmował się jakimiś systemami, natomiast On głosił Słowo Boże. Jezus został namaszczony przez Boga i głosił Słowo Boże. Głosił go w mądrości Bożej, w mocy Bożej, ku zbawieniu tych, którzy to Słowo usłyszeli, przyjęli i stworzyli właściwe warunki w sercu swoim, aby to Słowo mogło wzrastać wzrostem, który daje Bóg, prawda? Więc moi drodzy, ludzie widzieli znaki, widzieli cuda, widzieli głoszenie z mocą, no i szli za Jezusem. Dlatego były tłumy, moi drodzy, więc samo głoszenie Królestwa Bożego, czy nauki Jezusa, czy tak zwanego chrześcijaństwa bez mocy Bożej, to, moi drodzy, jest dużo za mało. Tam, gdzie jest zwiastowane Słowo Boże, tam musi, powinna się objawiać moc Boża. Kochani, um, rybacy skończyli połów, nie złowili nic. Być może bardzo mało, ale tak mało, że można było powiedzieć, że to jest nic, więc właściwie mieli całą nockę zmarnowaną. Natomiast Jezus yy, widział łodzie, no i poprosił tak Szymona, aby odjechał od brzegu i usiadłszy nauczał rzeszę z łodzi. Więc ty, tyle tych ludzi było, że Jezus y, prawdopodobnie sobie wykorzystał po prostu to, że nad wodą y, lepiej się głos roznosi. Więc wszedł y, na łódź i z łodzi nauczał, moi drodzy. Jeszcze raz, on nie miał kazalnicy, y, on nie miał jakiegoś studia, y, rozumiecie? Po prostu jego kazalnicą była woda, przyroda i w tym wypadku łódź. I mówił spontanicznie, tak jak duch mu poddawał, moi drodzy. To nie były gotowe kazania, to nie było odczytywanie z kartki, ale to było coś, co od Ojca otrzymał do swojego serca i uwalniał to swoimi słowami. Eee, gdy przestał mówić, powiedział: wyjedź na głębie i zarzućcie sieci swoje na połów. Więc moi drodzy, oni skończyli łowić, nic nie złowili, byli to rybacy doświadczeni, a tu taki laik, który na łowieniu ryb się nie zna, mówi, żeby wsiedli w łódź i popłynęli jeszcze raz łowić ryby. Hmm. Pewnie wiedzieli, że chyba ten Jezus jest niedoświadczony, nie jest rybakiem, więc chyba głupoty gada. No cóż, mieli pewnie wiele wątpliwości. Natomiast yy, No i tutaj Szymon mówi: Mistrzu, całą noc ciężko pracując, nic nie złowiliśmy, ale co? Ale na słowo Twoje zarzucę sieci. Zobaczcie, Szymon, Szymon Piotr posłuchał słowa Jezusa, już go trochę znając, już mając jakiś wgląd w to, że to nie jest taki zwykły człowiek, prawda? Więc, moi drodzy, na słowo Twoje zarzucę sieci. Posłuchał Jezusa, wbrew logice, wbrew y, jakiemuś tam rzemiosłu rybackiemu. Posłuchał Jezusa, usłyszał słowo i temu słowu się podporządkował. A gdy to uczynili, zagarnęli wielkie mnóstwo ryb. Tak i się sieci rwały. Więc kochani, to dla Szymona, dla Szymona Piotra i tych rybaków było wyjście ze strefy komfortu. To było dla nich wyjście z tego jakby rzemiosła, które znali. To było wbrew naturze tego rzemiosła. Ryby łowi, oni wiedzieli dokładnie kiedy, gdzie, jak, na jakiej głębokości łowi się ryby. To, co Jezus zrobił, to było wbrew wszystkiemu, wbrew rzemiosłu rybackiemu, moi drodzy. Ale na Twoje słowo zarzucę sieci. Kochani, wiara w Chrystusa to jest słuchanie Jego słowa. Wiara Jezusa, wiara w Chrystusa opiera się na ufności Bogu. Więc żeby wierzyć, to, zna, to znaczy trzeba Go usłyszeć, trzeba mieć relację z Nim, trzeba poznawać Jego, Jego głos, Jego wolę. I wtedy, znając tą wolę, możemy robić kroki wiary na Jego słowo. Nie przez rozum, nie przez takie osobiste doświadczenie, ale na Jego słowo, prawda? Um, więc zobaczcie, poprzez ten cud, który się zdarzył, bo było to naprawdę coś yy, wbrew rzemiosłu rybackiemu. Szymon Piotr, Szymona Piotra ogarnęła bojaźń. On zrozumiał, że jest człowiekiem grzesznym. Miał spotkanie z cudem, który świadczył o tym, że Chrystus Jezus jest namaszczonym, jest Bogiem objawionym w ciele. Albowiem zdumienie ogarnęło jego i wszystkich, którzy z nim byli, z powodu ryb, które zagarnęli. I moi drodzy, <clears throat> więc tu jest właśnie to, że Jezus głosił i czynił znaki, czynił cuda, uzdrawiał, wyganiał demony, mówił, mówił z mocą, z martwych wzbudzał. Więc kochani, tam gdzie jest Królestwo Boże, tam gdzie jest zbawienie, tam gdzie jest Zbawiciel, tam gdzie jest Słowo Boże, tam Bóg, e, Ojciec, manifestuje e, swą potęgę, swoją chwałę.
I tutaj Jezus rzekł do Szymona: nie bój się, od tej pory ludzi łowić będziesz. Więc moi drodzy, kiedy Bóg do nas przyszedł, to mówi: nie bój się, nie bój się. Ktoś podobno policzył, że nie bój się w Biblii jest trzysta sześćdziesiąt pięć razy a, zamieszczone, więc kochani, nie bójmy się, tylko miejmy relację, słuchajmy Jezusa, poddajmy się pod Jego słowo, pod Jego wolę. Um, Chrystus w nas przecież jest żywym Bogiem, to jest ten dobry pasterz, który zna nas i do nas kieruje swoje słowo. Więc On, On pragnie do nas przemawiać i pragnie, abyśmy znali Jego i Jego wolę i poruszali się w tym, co do nas mówi. Na tym polega wiara, ufność Bogu, moi drodzy. Jego drogi to nie nasze drogi, Jego myśli to nie nasze myśli. Więc kiedy Bóg do nas mówi, to możemy się czuć jak ci rybacy, e, którzy hmm, usłyszeli kogoś, kto powiedział do nich wbrew rzemiosłu rybackiemu. No ale tak to jest z Bogiem. Tak to jest z Bogiem, że kiedy Jezus Chrystus jest dla nas życiem, Jezus Chrystus jest dla nas drogą, kiedy Jezus Chrystus jest dla nas rzeczywistością, prawdą, życiem wiecznym, rzeczywistością z nieba, no to moi drodzy, będzie to przeczyło naszemu wcześniejszemu sposobowi myślenia, temu uwarunkowaniu, um, któremu byliśmy poddani przez lata, przez grzech, przez moc grzechu. Więc kochani, yy, słuchajmy Pana. No i też ciekawy jest werset jedenasty, a wyciągnąwszy łodzie na ląd, opuścili wszystko i poszli za nim. Więc moi drodzy, Jezus też nauczał o tym, że żeby zostać uczniem Jego, trzeba wszystko zostawić, tak? Trzeba poddać się Jemu, poddać się pod Jego słowo, poddać się pod Jego wpływ, poddać się pod uwarunkowanie, którym On jest. Kiedy Go przyjęliśmy, to my mamy ducha życia w sobie. I Bożym pragnieniem jest, abyśmy poruszali się w Chrystusie Jezusie, zmartwychwstałym, który jest życiodajnym duchem we wnętrzu naszym. I ten duch do nas mówi. Ten duch, On we własnej osobie, jako zmartwychwstałe Słowo Boże, zmartwychwstały człowiek Jezus Chrystus w nas mówi, moi drodzy, bo Bóg jest Bogiem żywych, a nie umarłych. Kiedy zostaliśmy z martwych wzbudzeni w Chrystusie Jezusie w mocy zmartwychwstania, to my możemy mieć tą relację, możemy Jego słyszeć, możemy Jego poznawać, możemy Jego oglądać. Więc Bożym pragnieniem jest, abyśmy ze względu na Niego i na to, co do nas mówi, poddali się Jemu, bo my jesteśmy przewidziani do pełnienia Jego woli tu na ziemi, a nie naszej, moi drodzy.
Więc yy, pytanie, pytanie do mnie, do was jest takie, czy my yy, jako osoby zbawione, czy my tak naprawdę mamy pragnienie łowienia ludzi? Czy jest coś takiego w nas, że my chcemy, że my pragniemy, że naszym taką żarliwością, gorliwością jest to, aby zdobywać ludzi, zdobywać duszę e, dla Chrystusa Jezusa? Czy naszym chceniem i pragnieniem jest to, aby poddać się Chrystusowi Jezusowi, aby żyć wedle zasady e, ducha życia w nas, e, aby wyrażać to, ten Boży rodzaj życia, aby wyrażać Słowo Boże, aby wyrażać e, wolę Bożą e, do życia ludzi, bo ta wola Boża nas obejmuje, jak również Bożym pragnieniem jest to, abyśmy my sieci swoje zarzucali, e, abyśmy dali się Bogu użyć e, i tak naprawdę w nas i przez nas Bóg się manifestuje i kiedy wypowiadamy słowo do życia ludzi, to my zarzucamy sieci ku ich zbawieniu, ku ich wybawieniu, ku, ku ich uzdrowieniu. Więc moi drodzy, jeżeli już chodzimy do kościoła, czytamy Biblię, modlimy się, to jakie pragnienie w nas jest, tak? Dajmy się zbadać Bogu w Duchu Świętym, czy my mamy pragnienie, czy my mamy właściwe intencje, właściwe motywacje, dlaczego coś robimy, dlaczego głosimy, dlaczego do kościoła chodzimy, dlaczego się modlimy, dlaczego słuchamy kazań, dlaczego czytamy książki, dlaczego wchodzimy w jakieś relacje. Dlaczego? Czy po to, żeby budować sobie swoje własne imperium tu na ziemi? A może powinniśmy zrezygnować z siebie samych, zostawić, że tak powiem, swoje serce w wolności i do dyspozycji Chrystusa Jezusa, tak aby było wypełnione Jego pragnieniem i Jego zdolnością ku zbawieniu tych, do których On nas kieruje, których stawia na naszej drodze, wśród których żyjemy. Rozważajmy ten temat na chwałę Bożą. Amen. Amen, moi drodzy.